Nagrywa się? Tak. Cześć, widzowie, dawno mnie tu nie było, trochę, tak 2 tygodnie temu byłem ostatnio. No ale tutaj troszeczkę sobie jeszcze pogramy sobie dzisiaj Evil Nun. Chciałem powiedzieć The Broken Mask, bo mam head na myśli. No. Ale to jest Evil Nun Rush. Pogramy sobie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to liczę na to, że uda nam się. Mam trzy życie, dobrze. Musimy zbierać takie klucze i unikać tej pieprzonej baby, jaką jest zakonnica. Ja bym sobie otworzył drogę ucieczki. Mieć dodatkową drogę ucieczki zawsze jest na propsie. Klucz numer 1. Jeszcze tylko jeden. Jezus! Chodź, chodź.
Do not run away, child.
Mamy jeszcze. Ona idzie za mną, dobra. No chodź, chodź. To idzie, dobra. Łatwa sprawa, jeszcze to wezmę. Ej, weź to. No, weź jeszcze. Do widzenia. Nie ła! Proste. Miałem mi zabraknąć beczek, ale jeżeli sobie reklamę obejrzymy. O. O, fajnie. Jeżeli obejrzymy reklamy po to, aby było, jak to powiedzieć, no, gotowe. I to tak, dobra. To użyłem, jak będziemy musieli uciekać. O.
Do not run away, child.
Jak to nie? A, jeszcze jeden to. A dobra, tutaj jest wyjście.
Ale muszę...
Here you are.
Tyle mnie nie uderzyła. Dobra, jeszcze żyję. Będzie jeszcze jest bardzo dobry na trafienie. Chodź tu! Musisz podążać w stronę światła. Uznaj, że ja jestem tym światłem.
Not run away, child.
Nie ma mnie tu i nigdy nie było. Miała. <laughs> Druga część poziomu. Gramy kolejny. Ja tu jest też practice mode, ale tego korzystać nie będziemy. No, no, no. To najpierw otwieram drogę ucieczki. Albo najpierw zabieramy to. I teraz otwieram drogę ucieczki. Ja się odwracać nie mogę? Gdzie drugi klucz? Jak go znajdę, mogę.
I am alive forever and ever.
Chodź, idziemy, idziemy. Dobra, zwalimy to i idziemy do windy. Jakby to się nie znamy, dwa razy dogramy. Goni mnie. Zabieram i uciekam. Ech, widzowie, to jest kolejny mój odcinek, już trzeci z rzędu, który muszę nagrać, bo reklama. Teraz to reklama mi wywaliła przed chwilą nagranie.
Nienawidzę reklam. Kto je lubi, ale ja ich szczerze nienawidzę, bo mi wywalają grę. Straciłem puszkę. Nie no, zajebiście. Fail. Fail. English is my passion. Dobrze. Odwalczysz, nie chcę speed. Ped, chorzy. Channel. Co jest? O. Jestem świadkami dziwnych rzeczy. Dobra, już naprawiłem. No i straciłem beczkę. Nie, po prostu. No. Gramy. Dźwig. Makłowicz. Papryka. Dobra, gramy. <laughs> Na wszelki wypadek zawsze należy to otworzyć. Trzeba było na... Chyba trzeba w nagłym wypadku spierdzielać. Nie powiedzieć brzydko. Tak. O, tu jest guzik. Chodź, chodź. Gdzie? O! Skąd ona się tu wzięła? Kto ją wysłał?
No i super. Wyjeżdżamy z tego piętra. Ale wjeżdżam na drugie. Piętro numer 2. 2. To było szybkie. Chodź tu, stara babo. Myślałem, że myślałem. Wziąłem buty, ale walić to. Kolejny poziom. Fajnie. Kolejna trylogii Williama Aftona. Co to dla kumatów? Plot twist, w tej grze naprawdę gramy Aftonem. <laughs> Dziecko z niebieskimi rękami to William Afton, który potem zmienił kolor na fioletowy. O Boże, nie. Snuję teorię. No właśnie, muszę FNAFa nagrać. Skończyliśmy FNAF 1 na drugiej nocy. Tylko trzeba to dokończyć. Dobra. Najpierw przejdę podstawowe te 5 nocy, potem idę do innego FNAFa. FNAFa 2. Przejdę 7 podstawowych nocy, znaczy 5. 55, haha. Ja jestem zabawny wciul.
I am alive forever and ever.
Tak. Idzie? A idzie ten stary babski. Wygląda jak moja nauczycielka od biologii, kiedy nie ma uzupełnionych notatek. Już walę to. Uciekam. Miała! Poziom 2-2. 6 minut 3 sekundy odcinka. A nie? O. <laughs> Tam jest winda. Trzeba to rozwalić. I wstąpić w nią. Miała?
U, w 10 idę. U, 250 coinów. No, podoba mi się to. I nie, a nie, mam jeszcze puszkę. Plot 2. Tutaj będą 3 w ostatnim poziomie, będzie 4. Okej. Zobaczymy. Jeszcze może zrobimy jedną. Może ten poziom i następny. Zobaczymy. Staram się. Ludzie, ale za to, że mnie tak długo nie było, to nagrodzę wam to tym, że jutro postaram się coś wrzucić. Postaram się. No pewnie jak wrócę ze szkoły i coś wrzucę. Pewnie znowu Evil Nun. Ale chcę jednak coś wrzucić. Zrobimy więcej filmów.
I am the living one.
Fajnie. Jest zajebiście. Idzie? A, róbmy to. Jest bardzo mądrzejszy niż myślałem, żartuję. Klikaj, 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 klikaj. Ała. Dobrze, dobrze idzie. Floor tu, tu. 2, 2. Jezu, jest tyle zamkniętych przestrzeni. Jest wszystko pozamykane do chuja pana. Przekląłem, wiem, ale życie. Zostaw mnie, ty pasztecie. Docisnę ten przycisk i co mi zrobisz? Gówno. Nała.
Dobra. To byłoby dzisiaj na tyle. Fajnie się dzisiaj nagrywało. Mam nadzieję, że podobało się wam. A mam jeszcze jedną puszkę. Dobra, to ja już zostawiam na kiedy indziej. Practice for jeden record. To innym razem. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, a ja wam się pożegnam i do zobaczenia może jutro.